Jedna z najbardziej kontrowersyjnych publikacji muzycznego świata. Dzienniki Kurta Cobaina. Po śmierci frontmana Nirwany jego prywatne zapiski zostały wydane, wywołując burzę wokół etycznych i moralnych aspektów tej decyzji. Dziś przyjrzymy się bliżej temu, co dzienniki te zawierają na temat Cobaina. Jego autentyczność, zmagania z tożsamością, a także ból i frustracja, jakie towarzyszyły mu przez całe życie. Ten odcinek powstał w odpowiedzi na te komentarze, bo tak działa ten kanał. Wy piszecie, o kim nagrać, a ja to realizuję. Zaczynamy. Mroczne proroctwa. Kurt Cobain, człowiek o wyjątkowej wrażliwości i jednocześnie niebywałej złożoności. Żył w świecie pełnym sprzeczności. Stał się ikoną młodego pokolenia, które w latach dziewięćdziesiątych pragnęło buntu i autentyczności, a jednocześnie szukało kogoś, kto wyrazi ich własne rozterki i emocje. Cobain nie tylko wyraził je poprzez swoją muzykę, lecz także przez swoje zapiski. Dzienniki, które po jego śmierci ujrzały światło dzienne. Jednak to, co miało być zapiskiem osobistych przeżyć, niejednokrotnie wykracza poza zwykłe przemyślenia. W słowach, które pisał do samego siebie, kryje się aura mrocznego proroctwa. Jakby Kurt przewidział własny los i być może nieświadomie prowadził dialog z nadchodzącą tragedią. Zapiski Cobaina są pełne refleksji nad samym sobą, nad przemysłem muzycznym, który według niego nie potrafił oddać sprawiedliwości prawdziwej sztuce, oraz nad społeczeństwem, które w jego oczach było pełne hipokryzji i sztuczności. Kurt miał bardzo wyraźne poczucie tego, co uważał za autentyczne oraz prawdziwe, a co za fałsz i powierzchowność. Już w jego z jednym najbardziej poruszających wpisów dostrzec można fatalistyczny ton, który przewijał się przez wiele jego notatek. Napisał: Lubię szczerość, ale brak mi szczerości. To ostrzeżenie przed moim brakiem edukacji, moim brakiem inspiracji. W tych słowach wyraża swoją niepewność i rozczarowanie samym sobą. Ta refleksja ma w sobie coś niemal proroczego. Wyraźnie dostrzegamy w niej zarówno niepewność, jak i wyraźny pesymizm, który, jak się wydaje, towarzyszył mu przez całe życie. Przypatrując się dokładnie tym słowom, można wyczytać głębokie poczucie wyobcowania i wewnętrznej pustki. Zamiast odczuwać radość i zapał, które zwykle towarzyszą młodym artystom stojącym na progu wielkiej kariery, zdawał się być przepełniony głębokim rozczarowaniem oraz niekończącą się walką z samym sobą. Każde słowo, które zapisywał, wydaje się jak krok w ciemność, jakby jego notatki były mapą drogi prowadzącej do nieuchronnego końca. To, co zwykle jest domeną dzienników, intymne spojrzenie na życie autora, w przypadku Cobaina stało się także przestrzenią, w której mógł przewidzieć własny los. W tych słowach odnajdujemy poczucie przynależności do świata, który Kurt odrzucał. Jednocześnie bolesne pragnienie, by gdzieś w końcu odnaleźć autentyczność.
Niepewność co do własnej wartości i sensu życia była elementem dominującym w jego twórczości, a przede wszystkim w jego prywatnych zapiskach. Jego życie przypominało balansowanie na cienkiej linie pomiędzy dążeniem do prawdy a przepaścią, do której czuł, że zmierza. W jednym z kolejnych wpisów wyznaje: Mam dość wszystkiego, co mnie otacza. Jestem zmęczony tym, jak ludzie postrzegają mnie i moją muzykę. To wyraża jego ogromne poczucie izolacji i niezrozumienia. Odczuwał, że świat wokół niego jest pełen powierzchowności i fałszu, co jedynie potęgowało jego poczucie wyobcowania. To uczucie wyalienowania pojawiło się w wielu zapiskach. Cobain czuł, że przemysł muzyczny, który w jego oczach był pełen hipokryzji i manipulacji, nie potrafił dostrzec prawdziwego człowieka kryjącego się za jego twórczością. Kurt widział, jak jego twórczość i osobowość są przetwarzane przez media, jak gdyby był tylko produktem, który można sprzedać masom. W jednym z zapisków z goryczą wspomina: Wszyscy są przekonani, że muszę być jakąś gwiazdą rocka, ale ja chcę być po prostu sobą. To zdanie jest niezwykle kluczowe dla zrozumienia jego tragicznej historii. Pokazuje, że sława, która miała być dla niego trampoliną do wyrażania siebie, stała się pułapką, która go dusiła i wypalała od środka. Cobain odnosił się do swojej twórczości jak do dzieła, które wymaga prawdziwości i szczerości. Jednak ta prawdziwość paradoksalnie stała się dla niego obciążeniem. W jego oczach społeczeństwo nie było w stanie pojąć tej autentyczności, co prowadziło go do coraz głębszego uczucia beznadziejności. Jedna z notatek zawiera zdanie, które można interpretować jako zapowiedź czegoś mrocznego i nieuchronnego. Czuję, że to wszystko zmierza w złym kierunku, ale nie mam już siły walczyć. Kurt wyraża tu poczucie bezsilności wobec świata, w którym żył, świata pełnego pozorów, w którym jego głos nie mógł być właściwie usłyszany. Cobain wielokrotnie odnosił się do swojego wyobcowania i izolacji, co w jego notatkach jawi się jako niemalże przyznanie się do nadciągającej tragedii. Jego zapiski są często przepełnione uczuciem osamotnienia, jakby z góry wiedział, że nie znajdzie w tym świecie miejsca dla siebie. Jedno ze zdań brzmi szczególnie przejmująco. Zawsze czuję się jak obcy, gdziekolwiek bym nie poszedł. Nic nigdy nie będzie dla mnie wystarczające. Udręka i ambicje. Wśród zapisków Cobaina kryje się niezwykle bolesny i intymny obraz człowieka rozdzieranego przez własne emocje i wewnętrzne konflikty. Dzienniki, które miały być tylko dla niego, stały się odbiciem jego najgłębszych trosk i cierpień, przekształcając się w zbiór, który można by nazwać krzykiem duszy. Jeden z najpełniejszych emocjonalnie wpisów zawiera wyznanie. Mam dość ludzi i ich osądów. Chciałbym móc zniknąć. To zdanie, mimo swojej prostoty, jest wyrazem złożonych uczuć Cobaina.
potrzeb ucieczki, izolacji oraz braku zrozumienia, z którymi zmagał się na co dzień. Choć jego muzyka dotykała serc milionów fanów, on sam borykał się ze światem pełnym ocen, oczekiwań i krytyki. Jego potrzeba autentyczności i chęć bycia szczerym nie tylko wobec siebie, ale wobec swoich słuchaczy, stała się dla niego swoistym błogosławieństwem oraz przekleństwem. Dążył do całkowitego wyrażania siebie, co prowadziło go do konfrontacji z realiami świata show biznesu, który według niego bazował na fałszu i powierzchowności. Jego słowa były jak znak ostrzegawczy, jakby przewidywał, że ten ciągły konflikt wewnętrzny prędzej czy później pchnie go do skraju wytrzymałości psychicznej. Kurt traktował muzykę jako katarzis, proces oczyszczający, umożliwiający wyrzucenie z siebie wszystkich zgromadzonych emocji. Jednak, paradoksalnie, jego twórczość, która miała być ucieczką, w końcu stała się dla niego pułapką. Słowa mnie ograniczają, są zbyt płytkie, by oddać to, co czuję, napisał w jednym ze swoich dzienników. Wypowiedź ta odsłania frustrację, jaka towarzyszyła mu podczas tworzenia muzyki i prób wyrażenia głębi swoich emocji. Chociaż Cobain używał słów i dźwięków jako narzędzi, by przekazać to, co w nim tkwiło, czuł, że nie są one w stanie oddać pełni jego wewnętrznych zmagań. Słowa, które miały być wybawieniem, zaczęły wydawać się powierzchowne i ograniczające, a ich zbytnią prostotę odbierał jako barierę między sobą a światem. Cobain zdawał sobie sprawę z wewnętrznego konfliktu, jaki tkwił w jego twórczości, co powodowało, że muzyka przynosiła mu jednocześnie ulgę i ból. Jego twórczość stała się nośnikiem cierpienia, a próby jego wyrażenia za pośrednictwem muzyki powodowały, że jego wnętrze stawało się jeszcze bardziej rozdarte. Był w rozkroku pomiędzy potrzebą tworzenia, a wyzwalającym pragnieniem, by odciąć się od tego wszystkiego i po prostu zniknąć. Dla niego muzyka była próbą uchwycenia najgłębszych emocji, jednak sam proces artystyczny okazał się dla niego niezwykle wyniszczający. Ten etap jego życia można porównać do powolnego wchodzenia na szczyt góry, gdzie każdy krok przynosi coraz większe zmęczenie i ból. Dzienniki stały się nie tylko zapisem jego myśli, ale i dokumentacją tego, co można by nazwać przepowiednią jego losu. W każdym wpisie Cobain, choć być może nieświadomie, pozostawiał ślady swojej udręki i drogę, którą zdawał się podążać ku ostateczności. Pisząc dzienniki, Kurt tworzył mapę swojej drogi. Drogę, którą być może nieświadomie wybrał jako swoją ostateczną trasę. Z każdym zdaniem wyłania się obraz człowieka, który przeżywał wewnętrzne konflikty na poziomie niemal metafizycznym.
Życie jako scena. Kurt Cobain, pomimo uwielbienia, jakie wzbudzał w milionach fanów, nigdy nie czuł się komfortowo w roli gwiazdy rocka. Jego stosunek do sławy i uwagi, którą przyciągał, oscylował pomiędzy nienawiścią a poczuciem głębokiego nieporozumienia. Uwagę, która towarzyszyła jego osobie, postrzegał jako więzienie, coś, co ograniczało jego swobodę i zmuszało do życia w oczach tłumu. Słowa „nienawidzę być oceniany przez ludzi, którzy nawet mnie nie znają” ukazują nie tylko jego awersję do ocen i krytyki, lecz także wyraźny dystans do samej idei sławy. Pragnął być artystą autentycznym oraz wolnym. Jednak media i publiczność narzucały na niego role, z którymi nie chciał się utożsamiać. Marzenie o prozaicznym, zwyczajnym życiu, daleko od kamer i tłumów, było dla Cobaina nie do zrealizowania. Miał świadomość, że jego sława niosła za sobą konsekwencje, które stawały się dla niego coraz bardziej przytłaczające. W jednym z zapisków wyraźnie stwierdził: „Nie jestem bohaterem, nie chcę być symbolem”. To zdanie jest kluczowe dla zrozumienia jego stosunku do siebie i swojego statusu. Z jednej strony czuł ogromne brzemię, jakie na niego nałożono, a z drugiej strony nie chciał być postrzegany jako ikona. Paradoksalnie to właśnie po swojej śmierci stał się symbolem. Symbolem cierpienia, alienacji oraz buntu przeciwko fałszowi i hipokryzji społeczeństwa. Dzienniki Cobaina często ujawniają jego rozczarowanie i poczucie wyobcowania, które towarzyszyło mu w świecie, gdzie wszystko było na pokaz, a autentyczność zdawała się być towarem deficytowym. Cobain postrzegał swoje życie jako nieustanny spektakl, w którym odgrywał rolę, której nie chciał. W zapiskach często nawiązywał do metafory teatru, gdzie był tylko aktorem, zmuszonym do wykonywania narzuconych mu ról. Jego słowa „życie jest przedstawieniem, a ja tylko marionetką” pokazują jego głęboką frustrację wobec tego, co nazywał fałszywością społeczeństwa. Czuł, że został uwikłany w grę, której zasady ustala ktoś inny, a on sam jest jedynie pionkiem przesuwanym po szachownicy życia. Ta marionetka stała się dla niego symbolem nieuniknionego konfliktu między dążeniem do autentyczności a koniecznością spełnienia oczekiwań świata. Każdy koncert, każda interakcja z mediami, każdy moment, kiedy był na świeczniku, przypominały mu o tym, że życie, które prowadzi, jest czymś od niego odległym oraz sztucznym. Sława była dla niego jak klatka, która uniemożliwiała prawdziwe, intymne przeżywanie życia, ograniczając jego wolność i zdolność do bycia sobą. Jego słowa o marionetce okazują ból i rozdarcie. Chciał być wolny, ale był zbyt związany z oczekiwaniami innych, by móc w pełni realizować swoje pragnienia. Wielokrotnie wyrażał swoją frustrację wobec komercjalizacji i powierzchowności, które jego zdaniem przesiąkły przemysł muzyczny. Nirvana stała się fenomenem na globalną skalę, ale w jednym z zapisków Kurt pisze o tym, że czuje się jak produkt stworzony na potrzeby rynku, a nie jak człowiek z krwi i kości.
Media i publiczność stworzyły pewną wersję jego samego, której nie rozpoznawał i którą nie chciał być. Był świadomy tego, że jego publiczny wizerunek nie odzwierciedla rzeczywistej osoby. W jednym z najbardziej poruszających zapisków wyznaje: ludzie widzą tylko to, co chcą widzieć. Jestem zmuszony odgrywać rolę, której nie wybrałem. Kurt postrzega swoją sławę jako iluzję, która przysłania jego prawdziwą naturę. Ta świadomość bycia ciągle na scenie sprawiała, że czuł się jak ktoś zamknięty w klatce, bez szansy na ucieczkę. Czuł się zredukowany do symbolu, który miał reprezentować pewne wartości, których nie zawsze chciał lub potrafił się ich podjąć. Cobain nie chciał być żadnym przywódcą pokolenia ani jego głosem. Jego twórczość była dla niego osobistą ekspresją, a nie manifestem, który miał przemawiać w imieniu innych. Jednak oczekiwania społeczeństwa uczyniły go symbolem, czy tego chciał, czy nie. A jego życie stało się spektaklem, nad którym nie miał kontroli, a on z biegiem czasu czuł się coraz bardziej uwikłany w grę pozorów i oczekiwań. Symbolika w obrazach i tekstach. Dzienniki Kurta Cobaina to nie tylko zapis jego myśli i uczuć, ale także obrazkowa dokumentacja jego wewnętrznej walki. Ilustracje, które tworzył, odzwierciedlają coś więcej niż zwykłe wizje artystyczne. Stanowią głęboko osobiste wyrażenie cierpienia i rozdarcia. To mieszanka brutalności, gniewu oraz desperacji, które są niemal namacalne dzięki ich specyficznej estetyce. Linie w jego obrazach są mocne i ciężkie, jakby odciskały piętno na papierze, co sugeruje, że proces tworzenia tych rysunków miał dla niego charakter oczyszczający. Jednym z najczęściej spotykanych elementów w jego rysunkach są postacie z zaciśniętymi pięściami, napiętymi mięśniami i twarzami wykrzywionymi w grymasie gniewu lub bólu. Te postacie wydają się być skurczone, jakby ich ciała były ściśnięte ciężarem emocji, które w sobie noszą. Napięte sylwetki i zaciśnięte szczęki można interpretować jako wyraz frustracji, potrzeby uwolnienia od bólu. Te wizerunki są niemal krzykiem zamrożonym w obrazie, krzykiem, który nie może zostać usłyszany inaczej niż przez sztukę. Każdy rysunek, każda postać jest jak wycinek duszy Cobaina, zamknięty w surowym, ale niezwykle wyrazistym medium. Rysunki te nie są jedynie ilustracjami. Można je uznać za metaforyczny zapis jego zmagań z samym sobą. Cobain był artystą, który przelewał swoje emocje nie tylko na muzykę, ale także na obraz, co pokazuje, że słowa były dla niego często niewystarczające. Czuł potrzebę ekspresji, która wykraczała poza język, a jego sztuka wizualna była swoistą terapią pozwalającą na wyrażenie tego, czego nie mógł przekazać słowami. Wiele z ilustracji zawiera również symbole religijne. Krzyże, anioły, postacie z aureolami. Te elementy są czymś więcej niż tylko ozdobą. Są próbą zrozumienia duchowego wymiaru cierpienia, jakie towarzyszyło mu na co dzień. Symbolika religijna w jego pracach jest dwuznaczna. Z jednej strony może być próbą szukania ukojenia, zrozumienia sensu życia i śmierci, Z drugiej jednak może odzwierciedlać jego bunt przeciwko idei wyższej mocy, która wydaje się obojętna na cierpienie ludzkie. Być może w symbolice religijnej Kurt szukał odpowiedzi na pytania, które dręczyły go od lat. Każdy element jego rysunków wydaje się mieć głębsze znaczenie. Każdy krzyż, każda postać z aureolą to symbol jego nieustannej próby odnalezienia sensu istnienia. Jednak zamiast odpowiedzi, rysunki te ukazują nieustającą walkę, niepewność i poczucie braku ukojenia. Autentyczność kontra fałsz. Autentyczność była dla Kurta Cobaina czymś więcej niż tylko ideą. Stanowiła centralny punkt jego życia i twórczości, rodzaj moralnego kompasu, który kierował się jego decyzjami i wpływał na to, jak postrzegał świat. Cobain nieustannie zastanawiał się nad wartością prawdziwych emocji i głęboko odrzucał wszystko, co uważał za powierzchowne, sztuczne i fałszywe. W jego zapiskach pojawiają się słowa pełne pogardy wobec tego, co widział wokół siebie. Ludzi, którzy jego zdaniem nosili maski, żyjąc w świecie pełnym fałszu i pozorów. Pisał o tym, że ludzie są fałszywi, ich zainteresowanie jest powierzchowne, podkreślając swoją frustrację wobec hipokryzji, która według niego przesiąkała zarówno świat show biznesu, jak i codzienne życie. Jego notatki wyrażają nie tylko wewnętrzne rozczarowanie, ale także głęboką, niemal obsesyjną potrzebę odnalezienia prawdy w każdej sytuacji i z każdym człowiekiem. Kurt odczuwał odrazę do ludzi, którzy ukrywali swoje prawdziwe intencje lub dążyli do sławy i uznania kosztem własnej autentyczności. Pragnął otaczać się osobami, które żyją prawdziwie, bez udawania. Jednak jego poszukiwania były często bolesne, ponieważ trudno było mu znaleźć ludzi, którzy spełniliby te wymagania. Jego życie stawało się więc nieustannym dążeniem do czegoś nieuchwytnego, a jednocześnie było skazane na rozczarowanie i poczucie izolacji. Kurt odnosił się do siebie samego jako do osoby poszukującej prawdy, choć był świadomy, że sam również miewał momenty, w których nie był autentyczny. Znał swoje słabości i był w pełni świadomy wewnętrznych konfliktów, które towarzyszyły mu przez całe życie. W jego zapiskach pojawia się refleksja, że autentyczność jest zarówno jego największym darem, jak i przekleństwem. Jego niechęć do fałszu była w dużej mierze wyrazem potrzeby ochrony przed światem, który uważał za obłudny. W jego dziennikach wielokrotnie pojawia się temat fałszywych przyjaźni i iluzorycznych relacji, które prowadziły go do nieufności wobec ludzi. Kurt doświadczał nieustannego rozdarcia pomiędzy pragnieniem bliskości a potrzebą zachowania dystansu, co pogłębiało jego poczucie izolacji. Wierzył, że tylko prawdziwe emocje mają wartość i że jedynie szczere relacje mogą przynieść ukojenie. Jednak im bardziej poszukiwał tego wszystkiego, tym bardziej stawał się wyalienowany, rozczarowany i zamknięty w sobie. Dążenie do autentyczności, choć było przekleństwem, stało się także jego wybawieniem. Stał się ikoną nie tylko dzięki muzyce, ale także dzięki walce o prawdę i przeciwko hipokryzji, co uczyniło z niego postać nieśmiertelną w oczach fanów.
Był człowiekiem, który poszukiwał sensu i znaczenia w świecie pełnym powierzchowności, a to poszukiwanie sprawiło, że czuł się niezrozumiany i samotny. Jego zapiski są świadectwem tej walki pomiędzy pragnieniem bliskości a koniecznością zachowania swojej autentyczności w świecie, który nie akceptował jej w pełni. Cobain był w pełni świadomy tego, że jego przekonania niełatwo wpisywały się w realia, w których przyszło mu żyć. Show biznes wymagał dostosowania się, noszenia masek, przybierania ról, które były dalekie od tego, co uważał za prawdziwe i wartościowe. Dla Kurta było to nie do przyjęcia. Wybrał trudną drogę, na której bronił swoich wartości, nawet jeśli oznaczało to życie w poczuciu alienacji i w cieniu rozczarowania. Pamiętajcie o komentarzu ze swoim ulubionym artystą lub zespołem. Elo!